Siema, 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 z tej strony Kama zero dwa osiem dziewięć, ja was witam w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy w Hero Zero na P L dwadzieścia jeden. A kochani, dzisiaj wyjątkowy dzień, ponieważ, ponieważ mamy już siedemdziesiąty trzeci level, mamy już odblokowany outfit od sześćdziesiątego piątego levela dokładnie, więc możemy już sobie spokojnie robić misje i spokojnie możemy sobie atakować, ale to nie wszystko. Dzisiaj, mm, że tak powiem, została wgrana nowa aktualizacja odnośnie treningów. No, no mega, mega, mega inna sprawa, także zaraz wam to wszystko, y, pokażę, ale najpierw tak, dobra, rzuteczki mamy, wszystko elegancka Francja. Mm, okej, zrobimy to tak. Właśnie bardzo dużo, sporo osób pisze na forum na początku. Ja byłem od razu na, na starcie tej aktualizacji, właściwie po nocy nie szedłem spać, tylko czekałem, aktualizacja coś przed jedenastą chyba ruszyła, więc trzeba było czekać ponad dwie godziny od ósmej, więc naprawdę, naprawdę no, no długo trzeba było czekać, no ale na, jest to jedna z większych aktualizacji na pewno tutaj do Hero Zero, więc też to wymagało sporo czasu. Wygramy, trzydzieści siedem na minusie mamy, kochani, czy my to... Oj nie, przegramy. Nie, to on widocznie nie miał rzutek. Staty ma fajnie rozłożone, więc mówiłem, że pewnie to przegramy, a moje staty są naprawdę, kochani, już ciekawe. Wygląda to w miarę, w miarę mm, spoczko. Dobra. To co, bez przewijania, czekajcie, jeszcze sobie tutaj chyba dopiero wstałem, więc bierzemy sobie tutaj. Już niedługo się zrobi centrum spekulacyjne, więc w końcu ruszymy, bo no, wygląda to słabo, jak jeszcze nie skończyliśmy tutaj tutorialu, no ale coż zrobić, kochani, nic nie zrobisz, gdzie pójdziesz. O, jakieś ataki się nawet pojawiły. Okej, bardzo spoko. Dobra, pięćdziesiąt odbytych walk spoczko. Założymy sobie od razu ten kostium, a bo czemu nie, plus dziewięć jeszcze na siłę, więc, więc bardzo, bardzo spoko. No i tak, kochani, i właśnie mamy trening. Masz osiem jednostek motywacyjnych, potrzebujesz, żeby rozpocząć trening, albo osiem, cztery, trzy, pięć. Także weźmiemy sobie kondycję, ósemeczkę najwięcej. No i co? I tutaj macie takie mm, energii treningowe, które się odnawiają co minutę jeden punkt. No i wybieracie sobie tutaj misję, która daje najwięcej punktów fitness, czyli ta się najbardziej opłaca, bo za pięć minut, za pięć punktów treningowych mamy, mm, mamy sześćdziesiąt pięć, więc spoczko. I dostaliśmy już dwa punkty kondycji. Pamiętamy, że wydaliśmy osiem, y, treningów tutaj tych motywacyjnych. No i tutaj za minutę się znowu odświeży, ale my sobie oczywiście zrobimy kolejne zadanko. pięć, cztery sześćdziesiąt cztery to jest w ogóle bardzo opłacalna i, i przeważnie, i przeważnie właśnie misje te są najlepsze. siedem siedemdziesiąt, no to akurat jest łatwa, więc nie jest najlepsza. dziewięć sto dwadzieścia sześć, więc oczywiście ta jest mm, najlepsza. No i zobaczcie, kolejne pykło i kolejne dwa, czyli już mamy cztery kondycji. Tutaj macie napisane, ile będziecie dostawać kondycji i co dostaniemy za zakończenie, czyli kolejne dwa, czyli sześć kondycji dostaniemy za osiem punktów treningowych, bo tak to by można nazwać w starym systemie.
No czyli mega opłacalne, bo za dziewięć treningów byśmy dostali nawet nie pięć stat tak naprawdę, a tutaj dostajemy, ile to było? dwa, cztery, sześć, czyli no, no jest się na plusie, do tego dostajesz expa, do tego dostajesz golda i oczywiście do tego dostajesz no jeden punkt umiejętności, czyli dodatkową jakiś, tutaj zawsze dostajecie dodatkową nagrodę, więc według mnie system jest o wiele lepszy. Nie wiem, jak to jeszcze dokładnie wygląda, jeśli chodzi o czasowo, bo szczerze no nie obliczałem, ile robiłem te treningi zwykłe, mając ich oczywiście, ma, będąc w drużynie, która ma pięć trofek na, na treny, ale wydaje mi się, że teraz naprawdę treny mają no, podwójną wartość, bo i dostajecie za to expa, i dostajecie za to golda, więc no wiadomo, ten <laughs> gold i exp nie jest duży. Nie wiem, czy on rośnie wraz z levelem, ale przypuszczam, że wartość jest cały czas y, ta sama, czyli to są takie, wiecie, drobiazgi, no ale tysiąc golda mieć, a nie mieć, wiecie, o co chodzi. No i teraz już nie mogę zrobić, bo mi brakuje dwa punkty, ym, dwa punkty energii treningowej, o, że tak się wyrażę. No i co minutę macie tutaj jeden punkcik. Trzeba, trzeba oczywiście zrobić sześćset, znaczy to jest różnie, to zależy wszystko od, od ile po prostu wydajecie treningów motywacyjnych. Tak dobrze mówię? Chyba tak. Chyba już wszystko tutaj <laughs> wyjaśniłem odnośnie tych treningów. Tutaj macie jeszcze taką małą informację. Za pomocą treningu możesz podnosić swoje umiejętności, rozpocznij jakiś trening z wyboru treningów i zbieraj punkty fitness, wykonując odpowiednie ćwiczenia sprawności. Każde zadanie kosztuje Cię energię treningową, która wciąż się uzupełnia. Im, im więcej punktów sprawności zbierzesz, zanim trening się zakończy, tym lepiej wypadnie Twoja nagroda. Także powiedzmy, że coś tam można kumać. No ja powiem tak, że, że nawet spoczko to wygląda, nawet mi się to podoba. Tylko właśnie kwestia, jak to czasowo wygląda i właśnie jak zakończymy, chciałbym wam to też pokazać, pewnie mi się uda. Chociaż nie, może na odcineczku mi się nie uda, ale mm, jak skończycie ten trening, to musicie odczekać dziesięć minut, żeby zacząć kolejny. To jest słabe i to jest do poprawy. Jakby pięć minut było trzeba czekać, to jeszcze spoko, ale dziesięć to jest trochę sporo i tak mi się wydaje, że, że zrobienie tych treningów i tamtych wychodzi na mniej więcej, mniej więcej to samo. No ale ciężko mi to obliczyć, będę to sprawdzał jutro, bo, bo, bo dzisiaj po prostu, po prostu ciężko. Ale wydaje mi się, że zobaczcie, jeszcze energii nie zrobiłem. A mówię, robiłem przed jedenastą. A treny już mam skończone tak naprawdę, bo tylko zrobię to i straciłem całe czterdzieści dwa treny bodajże, więc chyba czasowo też to wygląda o wiele, wiele szybciej. No ja jestem, ja jestem zadowolony, ja jestem zadowolony z aktualizacji, ale oceniłem osiem na dziesięć, ponieważ można było jeszcze coś tu fajnego jakieś dodać. Mm, ale zobaczymy, czy coś tu będzie zmieniane w kolejnej aktualizacji, bo Hero Zero raczej nie zmienia tak sobie, wiecie, w środku tygodnia, jak to powiedzmy mm, bywało w Shakesie.
Więc, więc naprawdę, naprawdę spoko. No chyba już tutaj ósemkę mamy i kolejny sobie tutaj klikamy, zobaczcie, bang. No to normalnie jakbyście robili misję, normalne walki, także, także też wchodzi w stu procentach. No i zostało nam jeszcze, zostało nam pięć, to będzie siedemdziesiąt, trzydzieści pięć, sto trzydzieści pięć punktów, żeby zakończyć trening, więc, więc pewnie jakąś gdzieś tam kolejną misją. Nie wiem, jak to wygląda bez multitaskingu. On mi się w sumie niedługo kończy, więc pewnie to sprawdzimy, ale też od razu sobie go wykupię. No, ja mam za dwa dni dopiero, więc, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I znowu zawsze w to klikamy trzy za czterdzieści osiem. To jest przeważnie najlepsza misja. No bo tu wszystkie mam cztery czterdzieści osiem, to jest też w miarę spoko, bo to wchodzi na to samo co... Nie, tutaj jest lepsza, ta jest trudna, jest o wiele lepsza. Wiecie, wydać jak najmniej punktów treningowych, a jak najszybciej zdobyć ten cały tutaj pułap. No i oczywiście macie tutaj czasowo na to. Ja miałem bodajże po czterdzieści minut, tak? No czterdzieści minut, czyli zostało mi trzydzieści cztery na zakończenie. Czyli faktycznie jak już zaczniecie ten trening, to trzeba go skończyć, no bo, no bo wam przepadną bodajże, nie wiem jak to się dzieje, co tu się dzieje, jeśli się nie zrobi w czasie, ale raczej przepadną tutaj punkty treningowe. No, mi się osobiście naprawdę, kochani, raczej podoba. A wy jak oceniacie? Dajcie znać w komentarzu i oczywiście pamiętajcie o łapkach w górę, bo dziesięć łapek w górę i kolejny odcineczek. No i tak, jeśli chodzi o bohater, to mam pozycję, jeśli chodzi o honor, mam pozycję tysiąc trzysta pięćdziesiątą pierwszą. Drużynka oczywiście cały czas ta sama. Kryjóweczka, no nic z rozwoju nie poszło, ale teraz pójdziemy na pewno. Liga, już mamy złoto trójeczka, także szesnasta pozycja jest spoko, zaczynają się malutkie schody. No i pod względem expa trzydziesta piąta pozycja, oczywiście jeszcze będziemy sobie tutaj trochę expa cisnąć. W ogóle muszę płeć zmienić, bo mam tutaj, że jestem dziewczyną, a tak być nie może, kochani, także, także spoko to wszystko wygląda. Top jeden ma dziewięćset pięćdziesiąt cztery, no tutaj ewidentnie koleś poleciał, no ale ja mam też sporo jeszcze tutaj treny, no i też wlazły tutaj nowe mm, zadanka. Za dziesięć dostaniemy za, tam chyba jak zrobiliście pierwszy, pierwszy trening, to dostaliście chyba pięć punktów umiejętności albo cztery, już nie pamiętam. No i teraz pięć, więc, więc w miarę, w miarę okej. Tylko nie wiem, co zrobią z tym, bo tego jeszcze nie wycofali. Odnośnie zwykłych treningów. sto osiemdziesiąt, a miałem sto siedemdziesiąt, więc teraz mam sto osiemdziesiąt. To nie wiem w sumie jak to bazuje, czy to zostanie normalnie, czy jak to będzie wyglądało. Fajnie jakby w sumie wchodziło to i tamto, no nie? Ale miałem sto siedemdziesiąt, a mam sto osiemdziesiąt. To nie wiem jak to zalicza akurat. Ale chyba tak normalnie jak się robi treningi, więc tak jakby była podwójna, podwójna opcja. Dobra, kochani, bo się troszeczkę nagadałem, więc teraz możemy sobie przejść do zadań, ponieważ nie robiłem, zostawiałem, więc, więc troszeczkę tych zadań powinno tutaj mm, paść.
Oj, oj, dobra, mamy to. Czekajcie, jeszcze sobie założymy. Założymy sobie, rzutki są założone. Oki, dobra, no to lecimy dalej. Bang, bang. No tu powinno trochę paść tego, nie? Ponieważ ten siedemdziesiąty trzeci level to już jest, to już jest fajny level. A i może nawet coś ubierzemy. Zobaczymy. Fajnie by było zakończyć, troszeczkę tego expa zebrać. No w ogóle w tym tygodniu chciałbym, w tym, no może w tym nie zdążymy chyba, ale fajnie by było zakończyć. Ej, o siedemdziesiąty, uj, się tak trochę rzuciłem, nawet nie spojrzałem, dobra, spoko. No i exp jakiś wpadnie chyba porządny, sześć czterysta, bardzo spoczko. No i teraz sobie sprzedamy i te masy, no. O, tutaj mamy czapeczkę lepszą, spoko. Bardzo spoko. Nawet nie patrzę na staty, bo te staty będziemy sobie później tworzyć. Teraz bierzemy wszystko, co po prostu nam daje więcej tych stat, żeby jak najszybciej zakończyć tutaj mm, zadanka. Okej, to jest wszystko spoko. Dobra, pasuje robota. No i lecimy dalej, kochani. Ale sobie zakończymy to na przykład. O, rzuteczki. Bardzo, bardzo spoko, przydadzą się. Jak widzicie, trochę oponek już jest doładowanych, więc, więc wygląda to w miarę, w miarę spoko. Ale i tak muszę jeszcze kupić normalnie te oponki. Jeśli chodzi o ten komputer świat, no to faktycznie wydawają dalej kupony, tylko że nie wydawają tak na bieżąco, trzeba po prostu do nich później pisać. Takie dziwne, ale, ale co zrobisz, gdzie pójdziesz, no nie? Co zrobisz, gdzie pójdziesz? Dobra, gdzie my to byliśmy? Tutaj. I bang, i bang. I bang. O! Nawet do secika coś wlazło, spoko. Nawet dzisiaj się trochę pobawię jeszcze w te treny, bo wydaje mi się, że warto. Wydaje mi się, że warto. Dobra, wszystko gorsze, więc po prostu sobie będziemy sprzedawać. Nawet już nie szukam itemów na... Na co? Na, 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 na kondycję. Bo wydaje mi się, że te co mam to jest spoko i... A już myślałem, że będzie siedemdziesiąty piąty level, ale i tak spoczko. A jak my to w ogóle teraz wyglądamy? Ile my potrzebujemy? Aha, bo to było trzy, to spoko, bierzemy. No i tutaj jest popraw swoją kondycję, żeby zwiększyć swoją szansę na sukces. No, chociaż te misje zawsze mi wchodzą, więc, więc w sumie nie wiem, po co to jest. Oki osiem dziewięćdziesiąt sześć. No i ta jest najlepsza znowu piątka, nie? Czyli, czyli mówię, wchodząc od razu możecie wchodzić sobie w to, bo tutaj macie przeważnie najlepszą misję. Przeważnie, nie zawsze, ale przeważnie. Ale warto zawsze sprawdzić y, wszystkie. Dobra. Mm. Tu już mamy, gdzie jest Lucy zakończone. Myślę, że tutaj chyba teraz będziemy musieli spróbować swoich sił. To jest który sześćdziesiąty, ok. Uj, uj, tak wam powiem, że, że coś tu się dzieje, coś tu się dzieje. No nie wiem, czy zakończymy całe to. Całe to wodnite, że tak powiem, zadanie. O, już filmik trzynaście minut, także sporo. Nie ukrywam, że sporo.
No i mówię, ocencie w komentarzu, jak wam się podobają te nowe treningi, kochani. Jak to wszystko wygląda z waszej perspektywy. Ja zaraz sobie poczytam trochę jeszcze forum. W sumie dopiero wstałem. A mamy godzinę osiemnasta już dochodzi. osiemnasta już dochodzi. Okej. siedemdziesiąty piąty. To już na odcineczku wbiliśmy dwa albo trzy poziomy, więc też spoko. Ale my lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Dobra, i ostatnie sobie pykniemy na odcineczku i będziemy kończyć. No i pasuje robota. Także kochani, bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Łapeczki w górę mile widziane i do zobaczyska. Hej, pa!